Tam są bardzo mądrzy księża i powiedzieli, że usłyszałam właśnie, o co chodzi z tym. O, nareszcie rozumiem. Nareszcie rozumiem o rozmnożeniu wina w Kanie Galilejskiej, ponieważ wcześniej sobie tłumaczyłam tylko tak, że chodzi o tą miłość dla małżonków, którzy mają wesele i czegoś im zabrakło na tej, że właśnie radości, czyli wina. A tu chodzi o to, że w ogóle nam wszystkim zawsze czegoś brakuje i będzie brakować. I Maryja te braki zauważa i to jest właśnie jej miłość się w tym przejawia, że ona mówi do syna i on, mimo że wedle zasad, wedle reguł, nawet wedle jego wielkiej miłości nie powinien się tym przejmować, bo tak mówi, czy to twoja sprawa, czy moja, a jednak, mimo że nie powinien, nic na to nie wskazuje, to na prośbę Maryi jeszcze więcej tej miłości następuje. Za sprawą Maryi jeszcze bardziej, jeszcze więcej jest tego miłosierdzia. Więc to jest tak, że po prostu to zapytanie to po prostu pomimo braków, pomimo wad, pomimo ciągłych potknięć, ciągłych błędów, ciągłych niedociągnięć, tak jak jest te 6 stągwi, to jest 6, a nie 7. Powinno być 7, idealna liczba, pełna. A tu nie ma tej pełni, ani tej idealnej liczby. A mimo to, kiedy Maryja prosi Jezusa, to On czyni ten cud, że Pan Jezus po prostu zgadza się. Właśnie nawet, że to nie jest, że nie powinien, po prostu nie powinien. Nawet Jezus, taki, który się litował nad tak wieloma, to wtedy, kiedy Maryja poprosi, I się za człowiekiem wstawi, za ludźmi się wstawi, to Pan Jezus te braki uzupełnia i odmienia wszystko. To jest tak niesamowite. A jeszcze pomyślałam sobie, jak brakującym elementem, a propos tych braków i braku pełni i tak dalej, to jak był Kościół.